Zaczarowany świat Rijrajów, raj! Hej widzowie, dostałyśmy strasznie dużo komentarzy, zwłaszcza rodziny Madrygalów, której no lubimy tam parę osób. Obejrz, nadróbcie filmik, który damy wam tu linka, wpiszecie sobie, dobra, tu link będzie na końcu filmu. No to pisaliście, że szpital, no pisali też inni. Tutaj macie wyjątki, które, którzy nie pisali o szpitalu. To zaczynamy. Rara. Jak mówiłyśmy, moc tepania się nam popsuła, nie wyspałyśmy się. Dzisiaj nam nie chciała działać choinka. No po prostu masakra. I jajek nie można było zebrać, jakiego to już jest Wielkanoc. No jak to możliwe? Dobra. Musimy... Co my mamy te diamenty z poprzedniego odcinka? My ich nie wyjęłyśmy do naszych włosów. Wejdźcie na Toca Boca i wtedy. Dobra, odsuwamy to głównienko. Mamy diamenta dla Kolaryty. Dziękuję, Redito. A zatem co, to, co? Mamy to. No i rara. No i dobrze. Kolejny. A kolejny ri chyba jest tu. Nie. A, chyba ra. My się, sorry, pomylić, bo on był tu. Raz, co nam się stało? My lubimy grać w Toca Boca, to fajne grę. Tak więc ri, mamy już wszystkie riruje. I tutaj jeszcze jest. Tylko interesujemy się tym czymś, bo dalej tam są rzeczy nie do interesu naszego, czyli zamykamy to, no i idziemy na kolejnego piętraka. Czyli e, chyba to było na dwójce, bo my, serki, my wszystkich diamentów tu nie pamiętamy. Jeśli o jakimś zapomnimy, to przypomnijcie nam, bo na serio. Chyba tu były trzy, czy ile tu było diamentów, ra? Bo jeszcze był na jednym piętrze, nie jesteśmy pewni, czy to tu. Dobra, i tutaj był diament. Dalej nie pamiętamy, widzowie, żeby tu były diamenty. Jak się pomyliłyśmy, ra, to napiszcie nam w komentarzu, dobrze? Macie link. Teraz czekamy dziesięć sekund, abyście sobie go zapisali i powiemy wasz nam, powiemy niestety nasz sekret, bo nam, bo zostawiliście dużo łapek.
Dobra, link już był. Czas na Ra, mam dwa latka.